Cześć! Dzisiaj zaprezentuję Wam najważniejsze nowości i zmiany, które Allegro wprowadziło w lipcu. Jeśli jesteście ciekawi, co nowego pojawiło się na Allegro, to koniecznie oglądajcie ten film dalej. No i taka pierwsza nowość dotyczy tego, że w związku ze zmianami w słowackim prawie od 1 lipca nie musisz już dostarczać opinii rzeczoznawcy, gdy odrzucasz reklamację zakupu z Allegro SK. Wystarczy, że poinformujesz o tym kupującego. Ale oczywiście kupujący może się nie zgodzić z tą decyzją, a wtedy we własnym zakresie może wystąpić o opinię eksperta. Jeżeli będzie ona korzystna dla kupującego, to może on ponownie zgłosić reklamację i w takim przypadku masz obowiązek usunąć wadę w najkrótszym możliwym czasie, a kupujący może dodatkowo domagać się zwrotu kosztów ekspertyzy. Od 1 lipca Allegro wymaga, aby wszystkie oferty były połączone z katalogiem produktów Allegro. Co dokładnie to oznacza? Oznacza to, że nowe oferty wystawisz dopiero wtedy, kiedy połączysz je z katalogiem produktów Allegro. I tak jest w większości kategorii, bo na Allegro mamy również takie kategorie z unikatowym asortymentem, na przykład rękodzieło, zwierzęta, rośliny, gdzie ciężko jest dodać te same parametry dla wszystkich ofert. I dla takich produktów można tworzyć produkty tymczasowe. Pokażę Wam najłatwiejszy sposób na to, żeby sprawdzić, które oferty nie są połączone z katalogiem. I wystarczy wejść do Sales Center, do swojego asortymentu. Kiedy rozszerzymy sobie widok filtrów, to mamy tutaj zakładkę Połączenie z katalogiem Allegro. Po wybraniu niepołączone otrzymacie listę ofert niepołączonych. Allegro już zapowiada, że ich analitycy sprawdzają, które oferty są połączone, które oferty nie docierają do klientów, nie ma tam sprzedaży. No i mają tych kryteriów dosyć sporo i już usuwają te oferty. Jeżeli Twoja oferta zostanie usunięta, to nie otrzymasz ujemnych punktów w jakości mojej sprzedaży, ale wiadomo, lepiej, kiedy ta oferta jest na Allegro. I Allegro wysyła również informację mailową o tym, że oferta została usunięta. Od 1 lipca zaczęły obowiązywać przepisy polskiej ustawy, które pozwoliły wdrożyć unijną dyrektywę DAC 7. Dyrektywa DAC 7 nakłada na platformy handlowe, takie jak Allegro, obowiązek zbierania, sprawdzania i raportowania danych.
Zgodnie z tą ustawą Allegro będzie przekazywać organom podatkowym raport z informacjami o sprzedawcach. Jeśli w danym roku kalendarzowym zrealizujesz minimum 30 transakcji na Allegro albo przeprowadzisz transakcję na łączną kwotę powyżej 2000 euro. I dotyczy to zarówno sprzedawców, którzy sprzedają na kontach zwykłych, jak i na kontach firmowych. Allegro zaczęło zapowiadać, że już na koniec października swoją sprzedaż obsłużycie tylko w Sales Center. Sales Center to taka przestrzeń do zarządzania sprzedażą z konta firmowego na wielu rynkach jednocześnie. I w Sales Center wszystko jest w jednym miejscu. Allegro postarało się o to, żeby wszystko pozbierać, poukładać w jednym miejscu. I tutaj tak na dobrą sprawę nic się nie zmieniło. W tej zakładce nadal dodacie ofertę na Allegro, nadal odpiszecie na dyskusję czy na wiadomości. Myślę, że ten widok jest dosyć intuicyjny, ale część sprzedawców na pewno będzie musiała się do niego trochę dłużej przyzwyczajać. Od 18 lipca Allegro rozpoczęło wprowadzanie zmian w parametrze rozmiar. I właśnie od tego dnia usuwają z parametru rozmiar wartości z różnych tabel rozmiarowych, które oznaczają ten sam rozmiar, na przykład rozmiary brytyjskie, takie jak 8 czy 10. Wartości, które nie pasują do asortymentu danej kategorii, na przykład rozmiar 1 w kategorii odzież męska, kamizelki eleganckie i wartości niestandardowe i inne. Co to oznacza dla sprzedawców? No głównie to, że jeżeli w parametrze rozmiar podawaliście właśnie te wartości, to one przestaną być widoczne w Twoich ofertach. Pamiętajcie o tym, że parametr rozmiar jest obowiązkowy, dlatego trzeba go uzupełnić na Allegro. Parametry są przeszukiwane przez wyszukiwarkę Allegro i wszystkie parametry obowiązkowe powinny być zawsze wypełniane. Jeżeli będzie właśnie brakowało tego parametru rozmiar, no najlepiej sprawdzić to w zakładce uzupełnij parametry i faktycznie te rozmiary sobie od nowa pododawać. 10 lipca Allegro udostępniło nową zakładkę magazyny i w tej zakładce zobaczysz adresy i dane swoich magazynów. Allegro uzupełniło je automatycznie na bazie informacji, które były w zakładce Wysyłam z Allegro i warunkach zwrotów, a także są tam godziny otwarcia Twoich magazynów. Jeżeli przy swoim adresie widzicie taki żółty trójkąt z wykrzyknikiem, to należy w niego kliknąć i potwierdzić albo edytować adres magazynu.
Od 17 lipca na stronie produktu wyświetlany jest tytuł oferty jako główny. Nie nazwa katalogu produktu, tylko właśnie ten tytuł. Myślę, że tym samym Allegro podkreśliło wartość tytułu, który sami wymyślacie. A nazwa katalogu została przeniesiona do sekcji Inne oferty produktu. 29 lipca Allegro zapowiedziało sprzedawcom, że jeszcze do końca roku 2024 udostępnią Allegro w Węgrzech, czyli kolejny rynek, który będzie można wykorzystać do sprzedaży, do rozwijania właśnie swojego biznesu za granicą. Jeżeli chcesz, żeby Twoje oferty były od razu widoczne na rynku węgierskim, to już teraz można dodać metody dostaw do Węgier. Rynek węgierski jest również dosyć spory i myślę, że Allegro też będzie chciało być taką konkurencją dla eMAGa. Z nowości i zmian to wszystko, a na sam koniec chciałabym Was serdecznie zaprosić na czwartą edycję konferencji Olimp Marketplace. Konferencja odbędzie się 27 września w Warszawie w Złotych Tarasach, no i będzie to ogromne wydarzenie. Zbierze ono ponad 1000 sprzedawców, nie tylko z Allegro, więc myślę, że jeżeli chcecie rozwijać swój biznes, uczyć się, no to jest to zdecydowanie wydarzenie dla Was. Wszystkie niezbędne informacje pozostawię w opisie do tego filmu. A Wam bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Jeżeli ten materiał był dla Was wartościowy, to zostawcie łapkę w górę i do zobaczenia.